20 stycznia o godzinie 13 na cmentarzu komunalnym w Krośnie Odrzańskim pożegnaliśmy Alojzę Aurelię Baniewicz, honorowego obywatela miasta. Alojza Baniewicz była m.in. współorganizatorką szkolnictwa na ziemi krośnieńskiej, długoletnią nauczycielką i zastępcą kierownika Szkoły Podstawowej nr 1 w Krośnie Odrzańskim, organizatorką szkoleń i konferencji dla młodych nauczycieli.
Pani dewizą życiową były słowa Janusza Korczaka. Nie jestem po to, aby mnie kochali i podziwiali, ale po to, abym ja działał i kochał. Nie obowiązkiem otoczenia pomagać mnie, ale ja mam obowiązek troszczenia się o świat, o człowieka. W całym swoim życiu zaświadczyła Pani, że człowiek jest tyle wart, ile potrafi pomóc drugiemu człowiekowi.
Za swoją pracę i zaangażowanie społeczne wielokrotnie odznaczana m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Złotym Krzyżem Zasługi, honorową odznaką Polskiego Czerwonego Krzyża.